Halo, halo, cześć, z tej strony Robert z Akademii Gry. Słuchajcie, wstałem dzisiaj rano i przeczytałem, myślę, siedem albo osiem maili z tym samym pytaniem pod tytułem: Panie Robercie, co się stało, że Manchester City przegrało? I postanowiłem nagrać ten krótki materiał, żeby coś Wam powiedzieć, czymś się z Wami podzielić. Słuchajcie, Akademia Gry yy, istnieje już szósty rok. Od początku tej yy, Akademii Gry miałem na celu przekazywać Wam to wszystko, czego się dowiedziałem przez te dwadzieścia parę lat grania u Bookmachera, ale czasami odnoszę wrażenie, że niektórzy grający w zakłady bukmacherskie nadal nie rozumieją absolutnych podstaw tej gry. Ja to nazywam tej zabawy, ale to jest gra. Absolutnych podstaw, to już takich podstaw pierwsza, druga klasa szkoły podstawowej. I to mnie czasami przeraża, dlatego nagrywam ten materiał i czymś się z wami podzielę. Słuchajcie, kogoś, kogo nie ma w Akademii Gry, być może się zastanawia, czy ten Robercik w tej Akademii, to oni tam wszystko tak robią, że oni wygrywają raz za razem i w ogóle oni wszystko trafiają i im wszystko siada. Uwielbiam to powiedzenie. Panie Robercie, a panu siadła Liga Mistrzów? No mi wczoraj nie siadła, bo ja miałem kupon A K O zagrane i słuchajcie, mieliśmy tam bodajże Real Madryt, mieliśmy tam na półtora gola, to nam weszło, na wygraną Realu i mieliśmy też Manchester City. Słuchajcie, i taka mała dla was informacja, bo być, być może tego czasami może, bo wy wiecie o tym na bank. Ja wierzę, że wy jesteście inteligentne bestie i wy o tym wiecie, tylko wy czasami zapominacie o jednej, wydaje mi się, absolutnie podstawowej rzeczy. Słuchajcie, gdyby to było tak w tych zakładach bukmacherskich, że bukmacher wystawia kursy na mecz na przykład Kairat Almaty, Club Brugge, faworytem Club Brugge i wygrywa Club Brugge i tak dalej, i w każdym meczu, gdzie bukmacher wskazuje faworyta, to ten faworyt wygrywa, no to słuchajcie, no to to w ogóle nie było zakładów bukmacherskich. No na tym polega piękno sportu i na tym polega cała ta bukmacherka, że nie dość, że oni zarabiają na marży, nie dość, że zarabiają na tym, że w mojej opinii prawdopodobnie czasami nie do końca wystawiają te kursy uczciwie. Można to zaobserwować w niższych ligach, tam gdzie ludzie nie są w stanie szybko zweryfikować, czyli na przykład yy, jakiś tam Folgore w San Marino, czy jakieś takie, no wiecie, różne są przykłady. Yy, ale to nie jest tak, słuchajcie, że wy mi zadacie pytanie, dlaczego wczoraj Manchester City przegrało i niektórzy pewnie są jeszcze na tyle Nie chcę ich obrażać, że czasami mają do mnie pretensje, że Manchester City wczoraj przegrało. Panie Robercie, no przecież pan podał ten kupon i ten kupon powinien wejść, no bo przecież w tej Akademii Gry chyba wszystko wytrafiacie. No nie, my nie trafiamy wszystkiego. Ja cały czas mówię od pięciu, już szósty rok, że cały, cały sens tej zabawy polega na tym, żeby dwa mecze trafić, a jednego nie trafić, na przykład albo dwa kupony trafić, jednego nie trafić. Albo to oczywiście w dużym uproszczeniu to mówię. Oczywiście chodzi o to, żebyśmy zagrali sobie na przykład, no nie wiem, jak się, żebyśmy zagrali sobie jakąś tam y, część kuponów, znaczy część, jakąś y, liczbę kuponów i żebyśmy my na przykład, nie wiem, jak robimy rozliczenia y, w ciągu miesiąca, to żebyśmy my w ciągu miesiąca mieli po prostu więcej pieniędzy w portfelu niż mieliśmy na początku zabawy. No tak mi się wydaje. A czy to, że wczoraj nie wygrało Manchester City? Oczywiście ja się też wkurzyłem, no bo y, rozmawiałem jeszcze z kolegą, on oglądał ten mecz, mówi: Robert, no oni tak grali, niby tam cisnęli, ale, ale Haaland to tak strzelał, jakby nie chciał strzelić. I wiecie, co sobie pomyślałem po tym meczu? Oczywiście ktoś tu zaraz powie, analiza wsteczna zawsze skuteczna, i ma tutaj rację. Nie da się tak, wy nieraz piszecie, że a mogłem zagrać to i to, a mogłem Arsenal zagrać, bo oni wymiatają, mogłem pana Olympiakos zagrać, miałbym kurs ponad pięć i... Po meczu tak, jak już widzisz wyniki, to się wszystko wydaje banalnie proste. Ja wczoraj sobie pomyślałem o tym meczu, jak mi kumpel tak powiedział, to faktycznie do swojego doświadczenia dodaję jedną rzecz. Już wam się chwalę jaką. Grała norweska drużyna, a w Manchesterze City numerem jeden, jeśli chodzi o napastników, jest pan Haaland, też Norweg. I tak sobie pomyślałem, kurczę, to coś takiego jakby na przykład Barcelona z Lewandowskim przyjechała na przykład na Legię. I oczywiście ja wiem, że to jest klub i tak dalej, że on by grał dla Barsy, ale, ale no właśnie. Czy nie byłoby tak, żeby tak może troszeczkę nie chciał tej krzywdy zrobić tym, tym Polakom? No nie wiem. I tak samo sobie pomyślałem, na pewno następny raz ja już takiego meczu nie wybiorę do zagrania. Nie wybiorę. Jeśli będzie Manchester City grał z jakąś norweską drużyną, ja już tego nie, absolutnie nie zagram. Ale słuchajcie, to nie jest tak, że my jesteśmy w stanie uniknąć wszelkich porażek. No nie bądźcie tacy naiwni. Patrzę na te wyniki wczoraj, no to poza value betami, które oczywiście znowu się zapięły, tak? Bo graliśmy, że tam Sporting będzie miał ileś tam strzałów, że rzutów rożnych bodajże, że Ajax, zobaczcie, teraz wam zdradzę kolejną rzecz, znaczy kolejną, to jest doświadczenie. Kurczę, myślałem nad tym meczem. Później jak, jak słuchaliście tego filmu, to słyszeliście, że pomyślałem na końcu, a Hiszpania u siebie mocna. Ale wszyscy grali na tą Hiszpanię. No to już jest taki czynnik, który powinien ci powiedzieć, nie graj tego. Nie w takiej lidze. Nie gra się na spadki w takiej lidze. Na takim, na takim szczeblu rozgrywek. Absolutnie. Takie coś to możesz sobie grać, jak będziesz widział, że w San Marino spada kurs, tak jak ostatnio na przykład na te Folgore spadało, tak? No to można było sobie zarobić, czy na jakiś inny zespół, w jakiejś tam Etiopii, czy gdzieś indziej. No wtedy być może lokalsi wiedzą coś więcej niż my, a często się gęsto tak zdarza, dlatego powstało Super Info. Jak widzicie, te póki co mamy sto procent trafień, ale nie na spadki w Lidze Mistrzów. To przecież to, to jest taka skucha, że szok. Ja też widziałem, że tutaj kursik leci, wszyscy na City. No ale nie pomyślałem, że kurczę, no aż taka różnica klas może zdecydować, w ogóle nie wiem, tutaj jakoś zaważyć na wyniku. Naprawdę, ja myślałem, że może nie wiem, w najgorszym wypadku to City wymęczy jeden zero, dwa jeden, ale że oni przegrają trzy jeden, a mogli więcej, no, no tego bym nie przewidział. I tego nie przewidzi nikt, kto się interesuje piłką, kto śledzi różnego rodzaju statystyki. Nie dajcie się nabierać na to, że ktoś tutaj przewidział. Przewidzieli tylko i wyłącznie tacy ludzie, którzy mówią czasami wam po złości. Zaraz wam pokażę, po jakiej złości na dzisiejszym dniu. To tylko tacy ludzie, ale oni i tak nie zagrali tego więcej jak za dziesięć złotych. Więc wiecie, gdyby oni zagrali to, nie wiem, za tysiąc złotych, no to rozumiem, okej? Ktoś faktycznie idzie pewnym jakimś tam schematem i gra na takie underdogi i wygrywa kasę. Bo granie na underdogi to jest też jedna ze strategii wygrywania. I jak popatrzycie na różnego rodzaju fora, bloga bety czy jakieś tam inne, to w czołówce przeważnie są ludzie, którzy grają, absolutnie nie grają takich kursów. No grają kursy wysokie, bardzo wysokie. I oni oczywiście nie mają wtedy tej magicznej skuteczności wysokiej, ale oni mogą mieć trzydzieści procent skuteczności trafiając takie kursy, oni będą dużo więcej zarobieni niż ty mając, nie wiem, siedemdziesiąt czy nawet osiemdziesiąt procent i grając takie kursiki. Solo oczywiście mówię, tak? Singlami. Także nie dajcie się tu nabierać. Nigdy nie będzie tak, że my przewidzimy niespodzianki. Nie ma takiej możliwości. Cały sęk polega na tym, że dobra, na Ako żeśmy wtopili, trudno, to już było, to jest historia. Nie mamy już wpływu na dzień wczorajszy. Możemy mieć wpływ na to, co się stanie dzisiaj i jutro. Na wczoraj to już nie, nie ma, to możemy sobie tylko pog-, Oczywiście każdy z nas poprzeklinał, pewnie powkurzał się, jak to możliwe, że tak mocny zespół. Trener podobno latał przy tym, przy tej linii i, i się wściekał. No ale co z tego? No, no nie dali rady chłopaki. Bodo po raz kolejny udowodniło, że u siebie jest w stanie zrobić takie sensacje, że po prostu szok. Sensacje sportowe.
No bo kumpel, który oglądał ten mecz, powiedział mi, że Bodo było po prostu lepsze. Nie wiem, nie oglądałem. Słuchajcie, więc teraz wracając do tych złośliwości. Aha, ale na value betach, tak powiedziałem, kuponik trafiliśmy. Czy my trafiamy wszystko? Nie. Robimy w tej chwili fenomenalne wyniki na koszykówce. Fenomenalne. Ci, co kupili dostęp w promocji za trzysta czterdzieści dziewięć złotych, dożywotni, no to słuchajcie, oni już pewnie mają z dwadzieścia razy, e, zwrócony ten koszt. Na koszu robimy wyniki absolutnie fenomenalne. Ale my dzisiaj w nocy, jeśli miałbym być uczciwy, był kuponik Lakersi i wiecie co? Zastanawiałem się, czy dorzucić do tego Phoenix z handicapem, bo był mecz Philadelphia Phoenix, mega według mnie wyrównany, yy, wyrównany mecz, ale pomyślałem, widzicie, dwadzieścia parę lat gram u Bookmachera i też łapię się na takie rzeczy. I też pomyślałem, kurczę, no Phoenix, Philadelphia, Philadelphia, Phoenix, ciężki mecz, ciężki mecz, to lepiej dorzucę pewniaka i za pewniaka uznałem Utah, Minnesota, mówię, no nie ma możliwości, Minnesota ten mecz po prostu, jak wy to mówicie, bierze leciutko. Albo niektórzy piszą do mnie lekutko. No i co się okazało rano, jak wstałem? Wow! A miałem takie obawy, mówię, Robert, czy to na pewno jest mądre? Ten jeden szesnaście, jeden szesnaście kurs na Minnesotę. W N B A dorzucać? Ale pomyślałem, kurczę, tak dobrze nam idzie. A, raz się żyje, przecież to nie jest kupon, wiecie, to nie jest rosyjska ruletka, że jak wygramy, to będziemy wszyscy miliarderami, jak przegramy, to będziemy bankrutami. No nie. I dorzuciłem Minnesotę. Patrzę, Lakersi planowo wygrali, a Utah ograła Minnesotę i pomyślałem sobie, no nie. Kiedyś nie było takich kursów na N B A jeden szesnaście. Naprawdę nie było. Więc wracając do tych złośliwości, bo wiem, że wy lubicie złośliwości. Słuchajcie, dzisiaj jest środa, a środa to dzień wesoły. Słuchajcie, i teraz jest sytuacja taka. Ktoś sobie popatrzy na te mecze i ci bardziej złośliwi, tacy wiecie, ach, wezmę odwrotnie. To o co zrobią? To powiedzą tak, nie, wcale Bayern Monachium nie wygra, myślę, że wygrają Belgowie. I postawi za dwa złote na Belgów, stanie się cud, bo to jest tylko sport. No to to nie jest tak, że oni wygrają na sto procent. Pamiętajcie o tym, to nie jest sto procent. To, że oni tu dają jeden dwanaście. Słuchajcie, no przecież każdy z nas grał kiedyś kursy jeden zero jeden. Ja nie wierzę, że nie graliście. jeden zero dwa, jeden zero trzy, jeden zero pięć. Przecież ja też ze dwadzieścia lat temu robiłem takie kupony. I jak byłem mocno zdziwiony, że ja prawie żadnego kuponu nie jestem w stanie trafić. No bo żeby tam kurs wyszedł jaki w miarę jakiś sensowny, tam nie pamiętam, z jeden pięćdziesiąt czy jeden sześćdziesiąt, to ja tym tych meczy po jeden zero jeden, jeden zero dwa musiałem nawalić.
Efekt? Zawsze coś nie weszło. Także pamiętajcie o tym, że to, że tutaj jest jeden dwanaście, przyjeżdżają Belgowie, przecież oni nie przyjeżdżają. To nie jest tak, że się mecz zaczyna, ja to już głupoty gadam, ale to tak wam mówię, żebyście, wiecie, zrozumieli, o co mi chodzi. No ale to nie jest tak, że oni wychodzą na murawę i, i nie wiem, Harry Kane mówi, słuchajcie, na was jest dwadzieścia jeden kurs, na nas jeden dwanaście, także wiecie, no trzy zero i do domu. No nie, oni zrobią dzisiaj wszystko, żeby tego Bayerna jakoś tam napocząć. Czy im się to uda, czy się znowu skończy siedem zero dla Bayernu? Tego nie wiemy. Ale nie dajcie się na to nabierać, że wy jesteście teraz przed meczem w stanie to przewidzieć. Nie macie najmniejszych szans. No przecież dzisiaj cały świat specjalistów, sportowców, wszystkie statystyki, algorytmy wskazują absolutną wygraną Bayernu Monachium. Absolutną. No to nie może być inaczej. To samo Chelsea. Ale oczywiście Newcastle P S V, no to jest mecz dla mnie. Zobaczcie, i znowu jest to samo. Wszyscy od góry do dołu Newcastle. Ja wiem, angielska piłka. W Anglii. Mega ciężki teren. Ale P S V to nie jest jakiś, wiecie, no chciałem już teraz podać jakiś polski zespół, ale to zaraz powiecie, że obrażam kogoś. No P S V to jest P S V. Są świetni, tam świetni gracze grają. To cała drużyna jest świetna, oni super grają. Oni myślicie, że tak łatwo oddadzą Newcastle wszystko? Mecz? W życiu, nie? Ja obstawiam, że tutaj jak nie będzie... Jak tu, ja stawiam remis dwa w tym meczu. Zresztą ja wam powiedziałem, podawałem typ, stawiam, że obie drużyny strzelą gola. Ale dla mnie remis dwa nie będzie żadnym zaskoczeniem. Ale oczywiście jak będzie pięć zero, no to ci specjaliści, którzy wystawiali ten kurs, też powiedzą, że nie było żadnego. Ale zobaczcie, to jest mina. Nie grajcie takich meczy. Naprawdę. Gdybym miał grać to po te jeden trzydzieści pięć, nawet robić dorzutkę do czegokolwiek, to wolałbym zdecydowanie zagrać Galatę, że nie przegra. No Turcja, mega gorący teren. Zrobili plamę ostatnio z Fenerbahce, przegrali finał. Prawdopodobnie będą cisnęli w tej Lidze Mistrzów. No więc jeszcze te kursy. Jak ktoś jest w akademii, no to widzi, o co chodzi. Barcelona, no dla mnie dzisiaj poza zasięgiem. No nie czarujmy się, dzisiaj jak Barca nie wygra meczu, to będzie jutro znowu na wirtualnych, na sport kropka p l i gdzieś indziej będą tytuły mega sensacja. Slavia ograła Barcelonę. Ale czy ktoś to przewidzi? No ktoś tam gra. Ale to ludzie grają pewnie ci, co grają underdogi. Liga Mistrzów. Tu nie ma słabiaków.
Pamiętajcie o tym, nie jesteśmy w stanie uniknąć porażek. Nie ma takiej możliwości. Na tym polega ta zabawa, ta gra u bukmachera, że tu są wygrane i przegrane. To tak jak grałbyś w ruletkę, może to jest głupie porównanie, ale chciałbyś, żeby tylko wypadały liczby parzyste. No nie ma takiej możliwości, będą wypadały i nieparzyste. Kumasz. Pamiętaj, jeśli masz wszystkie wyszukiwarki, dzisiaj startuje grupa na Signalu. Dla wszystkich, dla osób, którzy posiadają wszystkie wyszukiwarki. Będziemy tam gadali o strategiach, będziemy tam właśnie rozmawiali, jak grać, żeby zmaksymalizować wygrywanie u bukmachera. Żeby nie było czegoś takiego, że nie wchodzi nam jeden kuponako i jest od razu wywrotka u niektórych, w gło-, u niektórych osób w głowach. O Jezu, nie weszło. Ale to, że już weszły value bety, już nie patrzysz. To, że jesteśmy mega zarobieni na tych value betach, na koszykówce w ostatnim czasie, na to już nie patrzysz. Patrzysz tylko i wyłącznie, że kuponako nie wszedł. Jeden z wielu, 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 które zagramy. Pamiętajcie, że te value bety są za darmo, jeśli zostało dziesięć dni promocji. Widzę, że dołącza coraz więcej osób. Czekacie do końca. Okej, macie takie prawo. dziesięć dni do końca. Mega promocja. Jeśli masz trzy wyszukiwarki, możesz w tej chwili, to jest promocja, która będzie, obiecuję Wam, raz na kilka lat. Możesz w tej chwili za dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć złotych wykupić wszystkie te wyszukiwarki, wszyściutkie, w opcji dożywotniej. Długo nie będzie takiej promocji, jeszcze dostajesz te value bety za darmo. Wejdź w archiwum, zobacz, co się dzieje na value betach. Wczoraj był znowu komplet. Naprawdę idzie to bardzo fajnie. Śmiałem się wiele razy z tych value betów, że to jest jeden ze sposobów. Niektórzy na innych stronach robią to z tego absolutne numer jeden na wygrywanie. Ja uważam, że do końca tak nie jest, ale, ale na live'ie też żeśmy wczoraj przegrali. To też wam, żeby się ci, co tak zacierają ręce, jak nam coś nie wejdzie. Też żeśmy przegrali przy dwa zero dla Bodo. Podałem typ remis dwa po kursie dwa, tam chyba dziesięć na Manchester City. Myślałem, że nie ma możliwości, żeby oni to przegrali. Jednak okazuje się, że są takie niespodzianki sportowe, bo to była niespodzianka. Pewnie jakby zagrali pięć kolejnych meczy, mogłoby się okazać, żeby wyniki były jeden cztery, zero cztery, zero trzy. No ale wczoraj był taki dzień, jak był i tyle. Słuchajcie, klikacie dostęp, wybieracie sobie wszystkie wyszukiwarki, promocja. Ta opcja zginie, na, znaczy zginie, zniknie na koniec tego miesiąca. pierwszego lutego już tej opcji nie będzie i możecie dołączyć w jedną sekundę i mieć dostęp do wszystkich wyszukiwarek. Nie musicie tracić czasu. Możecie później kliknąć zakłady i po kolei sobie kliknąć i macie mecze na dzisiaj. Za chwilę wjeżdża Kuponako.
Pewnie być może jeden na dzisiaj, może więcej. Byłoby więcej, ale też mam pewne obawy, że niektórzy ludzie po prostu nie wytrzymują ciśnienia, jak dwa czy trzy kupony nie wejdą, więc widziałem ostatnio, sprawdziłem, że ta opcja jeden kuponik dziennie świetnie się sprawdzała. Wasze zdrowie psychiczne było w doskonałej kondycji. Moje też. Jeden kuponik, jak to mówią, one shot, one dead, do kasy. Dziękuję bardzo za uwagę. Miłego dnia Wam życzę, zdróweczka i już biorę się za klikanie tych meczy i za chwileczkę będą na wyszukiwarkach. Strzałka, cześć.